Hejka! Będę Ci otwierał te maki i będę po prostu próbował znaleźć różne kolory. Moim celem jest zdobycie pięciu różowych i dwóch białych. Podobno biały przynoszą szczęście, więc mam nadzieję, że kilka białych trafię. Ok, więc przechodzimy do openingu. Wydaje mi się, że na start pójdzie ten. I sprawdźmy, co będziemy mieć. No i niestety jest to czerwony. Czyli taki dosyć, no taki najczęściej trafiający się. I tak wygląda ten kwiat po odwinięciu. Mega ładny. Ale jednak szukamy czerwonych, więc otwieram kolejnego. Ej, dobra, to jest jakby taki trochę dziwny, bo to jest jakiś taki jaśniejszy od czerwonego. Patrzcie, jaki ładny. To jest taki podchodzący bardziej pod... No bo taki trochę do jakby pomarańczowego, bo jest bardzo podobny do czerwonego. Okej, otworzę teraz pięć i zobaczymy, co się nam trafi. O kurde, ale jestem podekscytowany. Trafiłem białego! Nie no, szczerze niemożliwe. Ja tak rzadko trafiam na białe, że to jest jakieś niemożliwe, naprawdę. Ale przechodząc dalej, z tych pięciu mam właśnie tego naprawdę białego. I mamy te niestety czerwone. Ale jeszcze mamy tego różowego, więc na razie jestem naprawdę zadowolony. Okej, otwieram kolejne pięć. Ej, szczerze niemożliwe. W tych pięciu mam jednego białego, znowu, i drugiego pięknego takiego różowego. Nie no, szczerze niemożliwe. A w pozostałe, no to są oczywiście czerwone, ale to jest normalne. Już mamy dwa białe i dwa różowe. A więc cel białych został zrealizowany. Okej, teraz otwieram 10. Otworzyłem kolejne i zobaczcie, ile mam różowych. Aż 5 różowych! To jest chyba szczerze najlepszy opening, jaki kiedykolwiek robiłem w życiu. No i oczywiście pozostałe są czerwone. Zostały mi jeszcze 3. Więc je teraz otworzymy. To jest nierealne! W tych trzech znajdował się biały. Okej, więc mamy kolejny cel zrealizowany. Czyli 5 różowych. Jestem mega zadowolony, jak wyszedł ten opening. Mamy łącznie 2 białe i 7 różowych. Jest to naprawdę niesamowity wynik. Piszcie, czy chcecie więcej takich odcinków. A ja się z wami żegnam. Pa, pa!